Wyciągnąłem. <laughs>
Z rury kręg... Nie mogę się wypowiedzieć, no.
Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Sylo jest dzisiaj na innej planecie.
Co? Mam nadzieję, że to była podkrętka i
No
Pomóż mi ktoś, no z rury trzeba...
żart.
tak! Shinobi Parkour.
Shinobi
Mam nadzieję, że nie będziemy go
A, dobra, Shinobi Parkour.
Parkour.
grać 2 dni.
Nie, nie, nie.
Let's go.
To jest ładny parkour.
Bardzo ładnie.
Parkour.
Okej, let's go.
Czemu ja jestem z tyłu za wami? Okej, let's go.
Jesteś
I let's go.
Nie
gorszy.
Ej, halo!
spierdam.
A co jest?
Ej, chyba...
<laughs>
O.
O kurczę, dobra, to jest chyba ta mapa, co nie działała, panowie.
Śmieszne to słowo było.
Aha, czyli ładnie wyglądało, ale nie działa, więc...
Aha.
Nie no, żartuję, ja coś się robię, aura.
Jak można tu w dziurę wjechać? Ale beka z
<laughs>
A,
ciebie!
Dajesz się
Beka z ciebie!
ale jesteś, no, no, no.
wkręcać, beka z ciebie, typie.
<laughs> Śmieszny
A przecież ja tu
Ale się da.
jesteś.
byłem, ty! Ja byłem na live'ie przecież, co ja robię teraz?
Beka z ciebie, aura, beka z ciebie, aura.
Aura, aura, Jezus, ty jesteś głupi.
O, nawet mi ciebie nie żal, aura.
Wiem.
No.
Ale jesteś...
Byłem tutaj na
O,
Żal mi z
tym live'ie i...
beka z typa.
ciebie, chłopie, żal.
Dzięki.
Beka z typa.
Totalny żal.
Beka z cb.
PL nawet.
Beka z cyby.
Ale ktoś mnie w dupę syknął.
Ja.
<laughs>
<laughs> O,
<laughs>
To byłem ja.
fajnie, moja postać się zsunęła z motocykla.
A. Moja też.
O, pięknie.
Nawet mi ciebie nie żal, rozumiesz, Hogaty?
No, plus jeden.
Nawet mi cię nie żal.
No wiem, wiem, mi siebie też. Także.
A, bo ty Shepard zawsze przeciwko przyjacielom.
Ja? Nigdy w
Co?
Przyjacielom.
życiu!
Ładnie.
Przyjacielom.
A kto szedł za ciebie do Chupito, żeby mówić do pani jakie rzeczy?
A kto za ciebie ostrą pizzę jadł, Sylo?
Kto za ciebie ostrą pizzę jadł? Dokładnie! Gdzie ja przeciwko przyjacielom?
Żeś ty mógł mówić, że ej, w ogóle nie ostro.
Gdzie ja przeciwko przyjacielom? Jak śmiesz w ogóle tak mówić?
<laughs>
Jak śmiesz!
No dobra. Śmiesz, śmiać, śmieć.
Ale ładnie odmieniłeś.
Okej.
Oż ty
Bo ja jestem gigakoks, a nie śmieć.
Sylo grał w Scrabble ostatnio, więc umie teraz odmieniać
Jakie Scrabble?
O!
przez przypadek.
Ej, jak tu?
Srakie, Sylo.
Ty, Ciboring!
To był żart, który ci spaliłem chyba, ty.
Ty jesteś... Nie no, Ciboring, ty jesteś...
Nie.
Ciboring jesteś dzisiaj najbardziej sus gnojem.
To było nawiązanie Sylwester.
<laughs> Potwierdzam.
Odpowiem ci, Sylwester, tak? Na poważnie, w Scrablach po prostu, jeżeli chcesz mieć większą szansę na to, że sobie ułożysz jakieś słowo z tych literek, które masz, nie?
Póki się nie oddaję.
To fajnie jest sobie odmieniać je przez przypadki, co jest nawiązaniem do tego, co przed chwilą powiedziałeś.
No. Ale czego jak grasz w Scrabble, to oszukujesz, żeby cheatować i mieć cheaty specjalne jakieś takie ten?
Co? Z mózg?
Co?
Nie, nie, poczekaj, poczekaj, to jest poważna rozmowa.
Wiedza? Tak zwana?
Nie, poczekajcie, to jest poważna rozmowa. Rozmawiajcie dalej, no proszę. Hogaty, wy na poważnie proszę odpowiedzieć na to pytanie teraz.
No. <clears throat>
Nie mogę na poważnie odpowiedzieć.
No, protipy.
Nie, musisz, nie, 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 trudno, no musisz.
On tipy czytał na internecie, oszukuje później w Scrablach jak gra.
Aha.
Proszę bardzo, jak się do tego odniesiesz?
O.
Czytałeś
To jest tak
Widzę, że to samo
tipy.
zwana wiedza wyniesiona z podstawówki, Sylwester.
ziemny.
<laughs> Ja z podstawówki do kanapki wynosiłem od kolegów z plecaka co najwyżej, ty.
No nie.
No, nie chciałem mówić o technikum, bo byś powiedział, że RJ-ki wyniosłeś, także...
Nie, nic technikum nie wyniosłem.
<laughs>
<laughs> No, nawet wiedzy.
<laughs>
Też nie. Niestety.
<laughs> Sadek!
Papiery, że technikiem jestem, o.
Sadek.
Sadek, no.
Ale nie jestem takim głupim człowiekiem ogólnie, powiem wam
A?
Ale kto powiedział w
szczerze.
Nikt tak nie powiedział.
ogóle, że jesteś głupi?
No nikt tak nie powiedział.
Ja wiem, jak Sylo zawsze się broni przed czymś, co nikt nie powiedział.
Tak.
Tak, tak.
Bo on myśli, że my tacy jesteśmy jak ci wszyscy
Ale ja wiem, że to każdy miał w głowie już, no.
Tak, on zawsze ma nas za ostatnich, najgorszych.
hejterzy, ale on nas oczywiście myli i potem mówi na przykład takie rzeczy typu na przykład, że ja jestem zawsze przeciwko przyjaciołom. No i tak to właśnie jest.
<laughs>
No, no. Nieładnie.
A potem,
O, ładna odmiana nawet była.
no.
Przyjaciołom.
No tak.
A jak się mówi? Trans.
Sylo był przyjacielom, więc się zacząłem się zastanawiać, jakby to ktoś powiedział.
Zacząłem.
<laughs>
Kurw.
A!
Hello, Boczek!
O, Rudy!
Co za...
No.
No co jest z tym Shinobim?
Utnij dupę jeża, ale spadłem. Gówno.
O ty w dupę jeża.
<laughs>
To
No, gówno.
Ale się
Shepard, co jest?
Ha, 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 ha.
pytałem.
Co ja?
Jak ja cię tu nadgoniłem w ogóle?
Ty jesteś za mną?
Tak.
A, no nie wiem, no ja
No chłopie, ja się z 50 razy wywaliłem na starcie, na tych.
No i spadłem.
No i super.
Okej. No i super.
Witamy.
Okej.
No i super, witamy.
Sadek.
Witamy w naszym świecie.
Nie, nie, panie Hogaty.
Ale to przyspiesza ten motocykl.
Welcome to my world.
Co ty?
The World of Red Bull!
Ha, ale to zepchał go.
Co wy robicie? Ewkę palcie, gnotmi pajace.
Beka z niego, ty.
Willkommen.
Da się jeszcze to
Nie, nie da się. Musisz F-kę palić.
Ta, nie da się. Palę Ewkę tam, pajacu. Prawie dubił.
Który jest pajacem dzisiaj?
Prawie wróciłem.
No zgadnij kto.
Tibor idzie.
Sylo.
Cibor kwas.
Czy ja słyszałem tutaj mój nic namę?
Tibor hard bass.
Tak.
Dobra, powoli do przodu.
Boczek.
Proszę.
Zapytałem się, czy Sylo.
O.
Co ty?
A.
Co ty?
To ja.
I to prawda?
Dobra, powoli do celu, powoli.
Coś ty najlepszego!
Powoli do
No!
O!
celu.
Okej.
Coś ty najlepszego!
Ty!
O!
Ale jaja są na tym przejeździe, jest jakiś posrany.
Ale jaja, panie Ferdku.
Nie, bo to ten co, motocyklista.
Oj, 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 oj. On strasznie
O!
On jest zrywny.
szybko się rozpędza.
Zrywny, no.
Tak, tak, tak.
No, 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 no.
On jest jak mój rumak zrywny.
Zrywa się jak ja do kielicha, ty. <laughs>
Oj, tak, to prawda, no, to się muszę zgodzić. Wyjątkowo się z Sylem muszę zgodzić.
Dobra, kolejeczka.
Dobra. Okej, zrobione.
Proszę się... Czekaj, ja tam, tutaj trzeba przeskoczyć, nie?
O!
Chyba.
Jo.
A.
Nie.
Hej.
Nie, przejechać górą.
A, przejechać.
Przyjeżdżać.
Przejechać, przejechać, przejechać. Dwa przejazdy takie same masz.
A, to nie trzeba... Dobra.
Nie, jedź.
Dobra.
Jedź, jedź, jedź,
Padłem.
Takie same
Kurde, strasznie jest
jedź, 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 jedź.
przejazdy tam.
to zrywny.
Jedź, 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 tak, tak, tak.
No, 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 no.
Ale to jest taka iluzja jakby jak się po tym jedzie, dziwna.
Tak, tak, tak.
Iluzja. Film z
Iluzja.
Ja.
2017 roku.
Iluzja to jest czasem, jak Sylo mi coś powie niemiłego i to jest iluzja naszej znajomości wtedy.
Występuje Woody Harrelson.
Zawsze ci chwilę mówię.
Oj, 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 dobra. Powoli do celu.
I ten śmiech od razu.
Ja się śmieję, Sylo, z takich rzeczy, ale tylko przez łzy.
Alarm, spokojnie.
Ta, Boczek i przez łzy się śmieje z moich żartów o nim.
Już nie śpię.
Na pewno.
Dobra. O!
Z kogo? Z kogo? Z kogo żartów?
No jak ja się z Boczka śmieję, on się przez łzy mówi, że śmieje, jak się śmieje ze mną.
No ja mu się nie dziwię, ty mu tak go obrażasz,
Dokładnie, widzisz, Sylo?
Dobra. Do przodu, do przodu, jeszcze raz do
ja by mi było przykro.
No i mi
Jakby mnie tak ktoś
Jak
jest
cały czas...
ci?
wtedy przykro.
A kiedy ja ci źle
Ej, w sumie
Rura.
powiedziałem?
zabawne jest to, poczekajcie. Zabawne jest to, że Sylo w
W odcinku. W poprzednim odcinku.
poprzednim wyścigu, w poprzednim odcinku Sylo mówi: Hogaty nigdy nie był gruby, tymczasem Sylo dzisiaj, boczek! <laughs>
<laughs> Tymczasem Sylo cały czas.
<laughs>
Cały czas, boczek!
W sumie ta.
O.
Nie no, on nigdy nie był.
Lepiej żartować niż chorować, bo jak zawsze mówię, ty.
Widzicie, tak naprawdę schudłem tylko po to, żeby Sylo przestał nazywać mnie boczkiem.
A dalej go nazywa, nie?
On dalej to robi.
Ej, co tu dalej trzeba zrobić?
O, no i to jest smutne, i to jest smutne. Takie rzeczy to
Tak,
To jest
są.
kręć dalej baba dla widza, ty!
smutne.
<laughs> Żeby subskrybowali, donaty dawali, tak
To jest smutne.
Ej, co tu się dzieje?
jest, dokładnie, tak jest. Co się stało? Co się stało? Czy ty jest...
Spadłem na koniec. Tak. Już nie mogłem znieść tej wolnej jazdy, którą
Ja na serio muszę tą
Zamknij boczek,
preferujesz.
A bo to
łeb, jakieś tutaj
piłkę na serio muszę nadążać?
już jest po 3 minutach? Już jest po 3 minutach?
manipulacje są robione.
Dobra.
Oj.
Kurwa! O, przepraszam.
O, ale śmiesznie ty powiedział teraz.
Co jest?
<laughs> Jezus.
Przeklnął!
XD.
<laughs>
<laughs> XD.
Czuję się jak w podstawówce.
Już nie.
Ty, jeżeli zostawicie łapkę w górę w tym momencie, to Shepard przeklnie jeszcze raz!
No to dawaj łapkę w górę.
O, widzę, że nie, bo nie zostawił łapki w górę, widz.
Daję. Dałem. O.
Dobra.
Nie no, jak zostawi, to usłyszy.
A to na szybko.
A, dobra.
Znaczy, niech łapkę w górę kliknie i strzałkę w lewo od razu.
<laughs>
Teraz to już 3 strzałki w lewo.
Tak jest.
No dobra.
Dobra, kula na miejscu.
Ale wymyślił Sylo.
Kurwa.
Ale powiedział.
No nie no.
Pieczona.
Ta kula robi, no.
No powiedz, Sylo, jeszcze coś.
No zarycz no.
Jaka kula?
No bowling, ten kręgl, do
Bowling.
No bowling!
kręglów.
No bowling.
No do kręglów, no trzeba
Jaka kula? No bowling!
No bowling.
było z rury wyciągnąć i dać na przejść.
I wyciągnęliście?
Ja wyciągnę.
<laughs>
Sylo.
Zrobiłeś?
Niezła z ciebie rura, ty.
Tak.
To zrobiłeś?
To
Wyciągnąłem. <laughs>
z rury nie mogę się wypowiedzieć,
Jezus Maria.
Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę.
no.
Sylo jest dzisiaj na innej planecie.
Sylo, mam nadzieję, że to była podkrętka i
No
Pomóż mi ktoś, no z rury trzeba
żart.
tak! No teraz zaśmiałem,
No!
było kulę kręgla
przecież powiedziałem, że ten...
Ta podkrętka,
wyciągnąć i...
Co, bo u ciebie czasem to trudno wyczuć,
aha.
A
naprawdę.
Naprawdę, ja ostatnio mam coraz większy problem.
nie no, teraz była podkrętka.
Ja naprawdę mam coraz większy problem. Ja nie wiem, kiedy ty podkręcasz. Jest takie, że...
Czemu ktoś z was F-kę przypalił, będąc jeden poziom niżej od tego, zamiast sobie przeskoczyć?
O nie.
Ja.
<laughs>
O, dobra.
Jesteś imbecylem jesteś.
Dobra, powoli, powoli,
Jezus, no i to była
Dzięki.
powoli.
podkrętka, i to była podkrętka na przykład.
To nie była podkrętka.
Sylo ratuje ci dupę, zamknij ryj.
No.
O, jest głupi, dobra
Ale to
Jezus
jednak.
szczery Michał, no.
Chrystus.
No widzisz, i właśnie próbuj ratować, a potem ci powie taki huncwot,
Powoli, powoli.
Huncwot.
że a, bo ty zawsze przeciwko przyjaciołom jesteś.
No tak, tak, tak.
Dobra.
Dokładnie.
Typowo.
Tak powiedział tak do widza. No tak powiedział do osoby nowej w ekipie. Tak właśnie, tak to jest właśnie w tej ekipie.
Nieładnie. Dla świeżaka nieładnie tak.
<clears throat> Tak dokładnie jest.
Nie dolatuję.
Bo to trzeba zakręcić na tym ostatnim, ja też nie mogłem dolecieć.
Kurwa! Nie dolatuję.
Co się tam dzieje? Co to za...
Na czym zakręcić?
Na tym ostatnim kółku trzeba przejechać dookoła i wyjechać później, żeby wyjechać do góry, bo inaczej się
Great Whale.
Na tym, co ja właśnie pojechałem?
nie rozpędzi.
Na strzała? Do przodu? Przed siebie?
Nie wiem, czy to ten, ale...
<laughs> No i jestem drugi, co jest?
Jezus, ale to jest trudne.
No bo to jest nie tędy punkt taki, ale on się zmieni, bo ja jestem
No tak.
A
pierwszy. A pokazuje mi, że jestem trzeci.
jak Aura jest pierwszy?
Ja jestem...
A aura się nie liczy akurat.
Aha!
Aha.
O.
Co jest?
Nieźle!
Niemiło!
No dzisiaj Sylo naprawdę jakiś niemiły jest.
<laughs> Niemiło.
No.
O co chodzi?
Niemilec.
Niemilec.
To ty, Sylo, już po bramkach jeździłeś?
Właśnie nie wiem, chyba się zgubiłem, nie w tą stronę pojechałem na mapie.
<laughs> Zaraz zobaczę, dziękuję.
Tymczasem, Sylo, to ja jestem pierwszy.
Tak, nie w tą stronę pojechałem.
Aura skończył na pierwszym.
Dobra, sorry, pomyliłem się.
A, to, co ty mówiłeś, to ja dosłownie na strzała sobie pojechałem w takim razie.
A, bo ja pojechałem nie w tą stronę, co miałem pojechać.
O, dobra, zrobiłem. Jezus, nie mogę.
Zesrałeś się ty teraz, tak żeś
Hogaty.
Gdzie ty pojechałeś?
pryknął taki.
Kto? Nie, po prostu dojechałem, Sylo.
No dobra, taka dziwna reakcja była jakaś z twojej strony.
Nie, po prostu dojechałem.
<laughs>
A, dobra.
Dziwna reakcja, zesrał się.
Dziwna reakcja.
Zwykła reakcja dla Syla po prostu, kumacie.
XD.
Chłop się zesrał, bo dojechał.
Tak.
Dziwna reakcja.
Tak.
W sumie akurat Sylo mógłby coś powiedzieć o sraniu, bo poszedł na szybkiego hot dropa w trakcie grania
Zesrał się ze szczęścia.
No bo chciało mnie się, no to co no, to idę no.
mapy. Także w sumie dobre.
Co miałem trzymać sobie i męczyć? Czy to niezdrowo?
Nie, nigdy. Oczywiście, że to jest bardzo niezdrowe.
Nie, to dokładnie niezdrowo, tak jest. Także jak czujecie, widzowie, że lecą żołnierze, należy ich uwolnić.
Idziesz spa.
<laughs>
Jak krecik puka w taborecik, to
No śmiesznie powiedziałeś.
To należy mu
Wysłać ich na wojnę.
odpukać.
odpukać.
<laughs>
<laughs> Zagrać z nim w taką grę. <laughs> No i
Puk, puk, kto tam?
<laughs> Nie no dobra, może nie odpukajcie
aha!
Jezus.
krecikowi.
Nie, może.
<laughs>
Bo narciarzem zostaniecie, ty!
<laughs>
<laughs> O.
Jezus Chrystus.
Bo czekaj, ja też tam doskoczył.
Gdzie?
Gdzie?
No po tych koszach do góry.
Aha, jest po tych koszach takich jakby.
O, żeż ty kurde Molière!
Przejechałem sobie.
Molière!
Normalnie właśnie to się...
Dziękuję.
Oj! O.
A trzecia osoba, należy jej czekać.
Czeka.
Tak.
To, czekać już.
Jezu, Cibor!
Kto jest trzeci?
Sylą.
W dupę jeża.
Ja wiem za to, kto jest drugi.
Rudy.
Fajnie.
Nie, co ty...
<laughs> Jezus.
Nie, Jan Paweł był drugi.
Ja pierdzielę.
Aura.
<laughs>
Aura pierwszy.
Kolego.
<laughs>
Jezus.
Boże święty. Ty znowu pierdzisz!
O, Sylo chyba telefon.
Znowu?
Sorry, sorry.
Twierdzi.
<laughs> Za blisko go położyłem.
Akurat na taki tekst zaczyna pierdzić.
Sylo tryb wibracji włączony.
Dobrze, że wibracji.
Oj, dobra. Tutaj Sylo musisz jeszcze
Ale czekać innego.
Udało się.
czekać.
Hej! Słyszeliście ten dźwięk od Syla, nie?
Sylo, czekaj.
No i co? No i mamy metę teraz, widzowie, więc nara!
Kurwa!
<laughs> Jak go ucięło pod koniec.
Nie ucięło mnie.
Nie? A to tak zabrzmiało, jakby cię ucięło.
Nie. Nie. No kurwa. No przecież jak? Jak?
Ej, dawaj, zobacz, co się dzieje ciekawego.
Człowiek chce.
O ja?
Człowiek chce. Człowiek ma. Człowiek robi. A potem wychodzi Sylo.
A, to. To na...
Ty, w sumie może nie będę w stanie zjeść, ale tak sobie teraz przypomniałem, że jeżeli święta są, to coś upiekę na święta.
O.
No, na przykład nic, bo nie będziesz mógł tego zjeść.
Tylko gorsze jest to, że wiecie, że głupio będzie mi się piec, jak będę wiedział, że nie będę mógł zjeść.
No to właśnie o tym mówię. A poza tym, wiesz, to będzie trochę...
Trochę niemiło będzie dla mnie. A nie, miałem tego, sałatkę zrobić, bo ostatnio dostałem nowy przepis na fajną sałatkę i była smaczna i ją zrobię, bo <laughs> przyjdę z własnym jedzeniem na święta po prostu.
<laughs>
<laughs>
Bo wiecie panowie, jak będę jechał na Warszawę, to biorę drugą torbę na jedzenie po prostu, które sobie przygotuję.
Przechodzisz cały stół gotowy. O.
Rób.
<laughs> Sylo się zaśmiał od razu.
<laughs>
Ja cię wezmę na dobrego kebaba.
Ty, Sylo, o, to może coś u ciebie upiekę?
<laughs> A śmiało, mam piekarnik, mam wszystko.
O.
Dobra. Done.
Bo coś ten
Może live'ik z tego nawet.
Nie, znaczy nie, że done, że ten, tylko Sylo, żebyś tam...
deseń.
O kur...
Co?
Nic.
Aha. No, w sumie można byłoby coś zrobić u Syla.
Mam piekarnik, mam wszystkie gadżety przecież.
Może live'ik z tego nawet.
To co ciekawe
Też da się.
Czemu?
Kamerę ci na jak mogę podpiąć.
nie?
No, we dwójkę.
Jak tu nie podlatuje? O.
Ja szybciej tam dojadę na wstecznym i wyjadę jeszcze raz niż ty.
Na wstecznym? Dawaj. Czekam.
Tu na wprost się ustaw.
Znaczy nie trafi?
Nie no, trafię, trafię.
Jedź do mety, jedź do mety, jedź do mety.
A jedź, jedź, śmiało, jedź, jedź.
<laughs> Tak zamierzam właśnie. <laughs>
Wylot, tam musisz trafić w ogóle do mety. Sylo jeszcze nie trafi.
<laughs>
<laughs>
No nie trafię.
Nie no, łatwe jest.
O!
Nie, no czekaj.
No.
Easy.
Nie trafił! Naprawdę.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.